Answer on the beat.
Lecę, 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 nie wiem, co się tutaj dzieje. Gdzie jest Becel, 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 gdzie są moi przyjaciele? Ciągle więcej chcę miłości, sam nie wiem, co to wszędzie będzie, kiedy zostanę raperem. Lecę, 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 nie wiem, co się tutaj dzieje. Gdzie jest Becel, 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 gdzie są moi przyjaciele? Ciągle więcej chcę miłości, sam nie wiem, co to wszędzie będzie, kiedy zostanę raperem. Dziwię się, mordeczko, że ja mogę żyć bez tego, bez siana jebanego ego maleje, dlatego nie będą mi doradzać ci, co se na dupie siedzą. Ja pracuję, a na weekendzie poprawiam sobie setą. Lecę se na prawo jazdy, będę zapierdalał betą. Kręcę co dzień baty, co jest 5, mordy wiedzą. Jebać szkołę i tak głowę mam zajebaną wiedzą. Jebać system i zasady, ja Czytam posty na fyby i przeglądam foty. Ja dam chuj, ale ty w końcu weź się do roboty, bo u ciebie w głowie tylko sklep monopolowy. Ja próbuję zmienić coś, by mieć pod dostatkiem floty. Czytam posty na fyby i przeglądam foty. Ja dam chuj, ale ty w końcu weź się do roboty, bo u ciebie w głowie tylko sklep monopolowy. Ja próbuję zmienić coś, by mieć pod dostatkiem floty. Lecę, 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 nie wiem, co się tutaj dzieje. Gdzie jest Becel, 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 gdzie są moi przyjaciele? Ciągle więcej chcę miłości, sam nie wiem, co to wszędzie będzie, kiedy zostanę raperem. Lecę, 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 nie wiem, co się tutaj dzieje. Gdzie jest Becel, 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 gdzie są moi przyjaciele? Ciągle więcej chcę miłości, sam nie wiem, co to wszędzie będzie, kiedy zostanę raperem. Co dzień brakuje mi słów, by wyrazić wam, co czuję. Człowieku, piszę znów, by wyrzucić, co nurtuje. Mniej słuchaj tu, bo nawijam tu dla ciebie. Chcę coś po sobie zostawić, zanim sam się znajdę w piekle. Tyle rzeczy na tym świecie nadal czeka do odkrycia. Odkryłem to znaczenie tego zjebanego życia. Nie trzeba być mądralą, żeby ogarnąć OTB. Szukaj szczęścia i spełnienia, samo nie znajdzie to ciebie. Ja piszę, no bo lubię i chuj, że legnę w trumnie. Robię to, co kocham, a co gadają, to ujdzie. W toku rok do roku lepiej ogarniam tą furię. Jak śmieją ze mnie się, że wyrażam to, co czuję. Ja piszę, no bo lubię i chuj, że legnę w trumnie. Robię to, co kocham, a co gadają, to ujdzie. W toku rok do roku lepiej ogarniam tą furię. Jak śmieją ze mnie się, że wyrażam to, co czuję.